Decydujesz się na taką drogę dzisiaj? Czy boisz się, że spadnie twoja opinia? Pamiętaj, że Bóg dał ci wolną wolę. Drogi są dwie, którą wybierasz drogę?
Którą wybierasz drogę?
Którą wybierasz drogę?
Idę Póki mogę. Teraz tutaj wbijam z freestylem. Sprawdź to, to nie są rymy. Ehe, jak się bawi Jelenia Góra? Super. Jedziemy z następnym bicikiem.
Ale tutaj się trzeba bujać, jest reggaetonik dancehallowy.
Jest, jest, yo.
Lecimy! Idealny klimat, to był wraca do perfekcji. To jest kolejna dawka konkretnej koncepcji. To jest kolejny przekaz dla kolejnej konwencji. Dla ciebie, człowieku, weź minus tej sekcji. Dobre intencji, dołączam do podziemia. Jest to posłuszeństwo na boskie polecenia. Nadszedł czas, teraz wszystko się zmienia. Hip-hop już jest koksem do znaczenia. Przerwa na mały komunikat. Nie wiesz, o co kaman, tu Bęsiu cię wita. Ty puszczasz ten rap na maksa w głośnikach, a ludziom kiwają się głowy na ulicach. W tych okolicach kręci się ta muza, rozpoznasz ją po ludziach, po szerokich bluzach, to widać na co dzień. To jest tutaj znane, wszyscy uzależnieni od tego, co rymowane. Ja mam swoje zdanie, idę za Bogiem wciąż. Raz, dwa, ej, Alan, chodź!
Teraz ja tutaj też powiem dwa słowa. Sprawdź to, to jest rym, zwrotka nowa. Weź człowiek bez obaw, lecę tutaj nowym przekazem. Sprawdź to, ej, podnieś ręce, jeśli jakby czaisz bazę. Jeśli jakby czaisz bazę.
Ja wbijam kolejną zwrotkę.
Jeszcze więcej, a chcę jeszcze więcej,
Jeszcze więcej.